Miło powitać Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. Dzisiaj w meczu numer 1 nowej kolejki Tauron Basket Ligi PGE Turów Zgorzelec podejmował drużynę Rosy Radom. Jako pierwsi na pomeczowej konferencji prasowej zameldowali się trener PGE Turowa Zgorzelec, pan Miodrag Rajkowicz i kapitan drużyny czarno-zielonych, pan Michał Chyliński. Panie trenerze, oddajemy panu głos i prosimy o komentarz do tego, co widzieliśmy.
Hello everybody. What can I say? Thank you very much for our fans, give us support. Also, I congratulate players for a really good game. And I can promise that we will try to develop our game and try to play better and better and better. We will see if we do that, but for now everything is okay. So that's it. If somebody has some question, I'm open to you answer.
Hang on, first I will translate them.
That's simple.
A więc cóż mogę powiedzieć, wygraliśmy. Dziękuję wszystkim, przede wszystkim fanom za wasze wsparcie, to, że byliście z nami. Dziękuję naszym zawodnikom za to, że wygraliśmy. I cóż mogę powiedzieć, mogę obiecać, że będziemy się starali grać coraz lepiej i lepiej będziemy się starali wygrywać. Na tą chwilę dziękuję, czekam na pytania.
Tyle trener PGE Turowa Zgorzelec, teraz kapitan czarno-zielonych jest z nami pan Michał Chyliński.
Dzień dobry, witam. No na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni z takiego jakby wejścia w sezon. To był ważny mecz dla nas. Na pewno niełatwy również, bo wiadomo, pierwszy mecz u siebie, zawsze chce się wygrać. Dzisiaj byliśmy na pewno lepszą drużyną od drużyny z Radomia. I to jakby dobrze wróży na przyszłość. Na pewno dobrze zrobi dla naszej atmosfery w drużynie. Też cieszymy się, bo Michał Gabiński wraca po kontuzji w przyszłym tygodniu do nas, także będziemy już w komplecie i pozostaje nam walczyć o kolejne zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Tyle komentarzy do meczu trenera i kapitana drużyny czarno-zielonych. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, bardzo proszę.
Jacek Sałaputa, Muzyczne Radio. Ja mam pytanie, bo takiego oblicza Turowa nie widzieliśmy w ciągu ostatnich kilku sezonów. Problem już nie ma. Teraz gracze Turowa po prostu, kiedy mają otwartą pozycję, rzucają. Nie czekają na ostatnią 24. sekundę akcji, na 20. sekundę akcji. Jeśli jest sytuacja...
But they don't want to listen.
Może być Michał.
I told him stop, stop. <laughs>
Dobra, okej.
No, of course.
Może Michał odpowie.
A Michał?
No.
No, Michał.
No, taką mamy filozofię. Trener bardzo naciska na to, żebyśmy grali szybką koszykówkę, agresywną. I dzisiaj to pokazaliśmy. Jak jesteśmy otwarci, mamy rzucać. Obojętne, kto jest otwarty, każdy ma wierzyć w to, że potrafi trafić. I jak na razie no, dzisiaj pokazaliśmy, że to jest bardzo dobra taktyka. Także no, oby tak dalej i myślę, że będzie dobrze.
Czekamy na kolejne pytania. Jeśli nie ma pytań, obu panom serdecznie dziękujemy. Gratulujemy. Proszę Państwa, ponownie jesteśmy w komplecie, a zatem możemy rozpocząć drugą część pomeczowej konferencji prasowej. Jeszcze raz to powiem, dzisiaj PGE Turów Zgorzelec podejmował zespół Rosy Radom i są z nami trener drużyny Rosy Radom, znany Zgorzelcu doskonale, pan Mariusz Karol. Jest z nami także kapitan drużyny gości, pan Piotr Kardaś. Z góry przepraszam za kilka pomyłek językowych w pana nazwisku.
Jedną.
Oddajemy głos panu trenerowi Rosy Radom. Bardzo proszę do mikrofonu.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Na wstępie pierwsza sprawa, przede wszystkim trzeba pogratulować drużynie i trenerowi Zgorzelca za wspaniałe widowisko. No nie, jak to się mówi, nie dopasowaliśmy się do tego, co dzisiaj zaprezentował Turów. Wyjątkowo dobrze byli dzisiaj usposobieni rzutowo. No i tutaj w tej sytuacji bardzo trudno było nawiązać walkę. Mam nadzieję, że będziemy potrafili wyciągnąć lekcje z tego meczu i to się przełoży na następne mecze, także jest to pierwszy mecz i no, trzeba myśleć już o następnym, ale analizując ten i wyciągając wnioski, sporo moich zawodników wymaga tego, aby się troszeczkę dokształcić i douczyć. Grali do tej pory na pierwszoligowych parkietach, a w tej chwili jest troszeczkę to granie jest inne i dzisiaj trafili od razu na początek na bardzo dobrze usposobionego przeciwnika, także stąd tak wysoki wynik. Dziękuję.
Prosimy o komentarz do meczu. Kapitan drużyny Rosa Radom, pan Piotr Kardaś.
Dzień dobry. Ja również przyłączam się do gratulacji. Najważniejsze jest to, co powiedział trener, że musimy wyciągać wnioski z tego meczu. A to, że trafiliśmy na rywala, który dzisiaj rzucał z niemalże 70% za 3 punkty, no to niestety chyba my im troszeczkę w tym pomogliśmy naszymi błędami w obronie. Także wnioski, wnioski i jeszcze raz wnioski. Dużo pracy przed nami. Dziękuję.
Tyle komentarza do meczu. Proszę o pytania.
Michał Olczak, Radom Sport. Panie trenerze, bo dzisiaj nie pojawił się Artur Dolingiewicz. Czy to może wnioskować, że jeszcze Artur nie jest gotowy do gry?
Artur Donigiewicz kończy leczenie kontuzji. Mam nadzieję, że od poniedziałku wróci do normalnych treningów i w następnych meczach już wystąpi. Brał dzisiaj udział w rozgrzewce, natomiast no, kwestia ryzyka. No, można było podjąć dzisiaj ryzyko, żeby wyszedł, ale ważniejsze jest to, żeby grał przez następny miesiąc, niż na przykład przez kolejne znowu 4-6 tygodni się leczył, także zabrakło może 2 dni, może 3 dni, żeby mógł dzisiaj zagrać. No na pewno zabrakło, bo jest dobrym zawodnikiem na pozycji 2, który dzisiaj nam zdecydowanie tutaj zabrakło.
Dziękuję.
Czy są kolejne pytania? Będą następne? Nie widzę chętnych, a zatem obu panom pięknie podziękuję. Państwu również podziękuję za udział w konferencji prasowej i rzecz jasna zapraszam na kolejne mecze PGE Turowa Zgorzelec.